Cześć. Rozwiązanie tego zadania przedstawię w dwóch odcinkach. Ten drugi odcinek będzie bonusem dla osób wspierających kanał. Tam będziemy coś wykazywali. Natomiast teraz chcemy policzyć długości boków trójkąta. Wiemy, że promień okręgu wpisanego jest taki, taką długość ma, pole znamy. Wiadomo jeszcze, że ramię jest dłuższe od podstawy o 11 cm. Dobra, to ramię oznaczymy literką B, natomiast podstawa to będzie literka A. Jeśli do literki A dodasz 11, to otrzymasz ramię. 11 cm, tak? Jak dodasz. No, to całe wyrażenie jest w jednostce w centymetrach. No i teraz z czego właściwie tutaj możemy skorzystać, skoro podane jest pole i promień okręgu wpisanego, pamiętaj, umawiamy się, że małą literką R będziemy oznaczali takie promienie, to powinniśmy w tym momencie zajrzeć do tablic maturalnych, poszukać sobie wzorów. O, i tutaj jest taki wzór, gdzie występuje ta mała literka P, ale również mamy tutaj małą literkę P. Czym jest mała literka P? Musimy ją umieć znaleźć we wzorach. Ona jest tak dosyć chyba <laughs> specyficznie i złośliwie zakopana tutaj. Obwód trójkąta jest następujący. 2p to się równa A plus B plus C, więc tą literkę będziemy musieli właśnie jakoś z tego miejsca wyłapać. W każdym razie zapiszmy sobie pierwszy ze wzorów, który widzieliśmy w tablicach maturalnych. Pole trójkąta o wierzchołkach ABC to się równa R razy P. Moglibyśmy z tego wzoru wyznaczyć P. I tak zróbmy. Zapiszmy więc, że pole trójkąta to 168 cm2, R to jest 5 i 1 czwarta razy P, czyli mamy, może tak, zamienię liczbę mieszaną na ułamek niewłaściwy. 5 razy 4 to 20, dodać 1, 21 czwartych, to się równa 21 czwartych P oczywiście, to się równa 168. Następnie pomnóżmy od razu równanie przez ułamek w ten sposób, przez 4 21. Dzięki temu ten ułamek się skróci i zostanie literka P. Natomiast tutaj co my otrzymamy? 168 razy 4 podzielić na 21 to 32. Ta mała literka P to nie jest pole, tylko to jest, co to było? Już pokazuję jeszcze raz, czym było P.
Tak, to bierzemy z tablic maturalnych. Gdybyśmy podzielili to równanie obustronnie przez 2, to okazałoby się, że P jest połową obwodu. Nie? Chcieliśmy policzyć długości boków tego trójkąta. No dobra. Długości boków. Ok, to już pewien plan mam. Podstawię w miejsce literki P 32 cm. Może tak zapiszemy, że A dodać B dodać C to się równa 32 albo 2 razy 32. I teraz tak, wiemy o tym, że trójkąt jest równoramienny. A to jest podstawa, więc te dwa oznaczenia będą, czym one będą? Będą ramionami. Tak, czyli zapiszmy, że A dodać 2B to się równa 64. A dodać 2b to się równa 64. I do tego równania podstawmy tą informację. W miejsce literki B. Tutaj podstawmy A dodać 11. Rozwiązujemy takie równanie. 64 odjąć 22, policzmy. To jest 42. Zamyśliłem się i liczę takie rzeczy na kalkulatorze. Wstyd. Dzielę przez 3. 42 podzielić przez 3. 14. No dobra. To znamy długość boku, jednego boku. Teraz możemy wrócić do tego równania i wyznaczyć B. Do 14, czy tę podstawę powiększam o 11 cm i otrzymuję 25 cm. No to długości boków trójkąta już znamy. No i właściwie możemy powoli przechodzić do odcinka bonusowego, w którym będziemy wykazywali, że to tutaj kąt ma między ramionami konkretną wartość, no, to znaczy mieści się w przedziale od 30 do 45 stopni.